Teczkę.
Ale fajnie, że to sobie rozłączyło się.
To się rozłączyło. No bo to było zgrzane, nie?
I powiedzieli, że poszli tam się dowiedzieć na stację. I wiecie, czemu ten punkt nie działa i po drugiej stronie?
Tym razem za dużo nie zepsuł, bo namioty przyszły gotowe.
Tak.
Zrobiliśmy wspólnie tarasy.
Cześć, jesteście na kanale.
Kapitan Przyczepa.
Na którym?
Budujemy kampera.
No dzisiaj nie. <laughs> Dzisiaj jedziemy na wakacje. Rzadko jeździmy w lato, bo mamy dużo pracy. Jedziemy na Mazury. I co tam będziemy robić?
Kąpać się.
Będziemy się kąpać. Dokładnie. A w międzyczasie zatrzymaliśmy się na mopie i to jest niesamowita historia. To jest tutaj od tego momentu, kiedy powstała ta droga. To jest na drodze S7 koło McDonalda. Ja wam na mapie pokazuję teraz, gdzie to jest. I tutaj można rzucić szarą wodę. A tu jest słupek.
Jeszcze waga jest.
Co jeszcze jest, Piotrek?
Waga.
Jest waga?
Tak.
A, no dobra. Tylko to jest nieczynne od 3 czy od 4 lat i do końca nie wiedziałem nigdy dlaczego, ale byli tu ostatnio kampermaniaki i powiedzieli, że poszli tam się dowiedzieć na stację. I wiecie, czemu ten punkt nie działa i po drugiej stronie? Bo nikt nigdy z jakiejś tam dyrekcji dróg czy z czegoś nie ustalił cennika. To działa. Tylko że nie ma cennika, więc oni nie mogą sprzedawać żetonów, więc to nie działa. To tak w wielkim skrócie. Więc jak widzicie, czasami administracja zabija, a zatrzymaliśmy się tu po to, bo mimo wszystko i tak można tutaj zrzucić kibelek sobie, tylko po prostu wodę trzeba pobrać z kampera, żeby go przepłukać. Więc idę wyrzucać kibelek. Nie wiem, czy wam jeszcze pokazywałem, że ta wylewka wyciągana przydaje mi się. O ile trafiam. Przydaje się też do uzupełniania wody do kibelka, żeby go dobrze wypłukać. O, ja cały czas nie mam czasu dokończać kampera, bo cały czas mam multum innych rzeczy do roboty. Teraz się przygotowujemy do budowania kampera, to znaczy bardziej Rafał, ale ja mu bardzo dużo pomagam. No i tyle. I tak cały czas jeszcze tyle rzeczy chciałbym tutaj pokończyć. W ogóle tak naprawdę chciałbym na nowo wszystko przemalować, zrobić. Jestem dzisiaj w Mikołajkach i patrzcie, kogo dorwałem przy drodze. A tak naprawdę, nie wiem, czy już kojarzycie tego busika, tak naprawdę to oni mnie zaprosili, ponieważ mają nowy pomysł na życie. <laughs> No, taki terminowy. Zobaczycie zaraz. Idziemy, zobaczymy, co tam u nich słychać. Cześć.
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 Nie, no dobra, ale to też widzę, że jesteście w Mikołajkach, czyli dojechaliście jakoś bez trzeciego biegu.
Już z trzecim biegiem, bo już wszystko wróciło do normy.
Tak.
A jak to się stało się?
No, dzięki filmowi i naszemu wołaniu o pomoc znalazła się osoba, która podjęła się tej jakże trudnej wymiany, długotrwałej i bolesnej, i udało się, no i już zrobiliśmy i mamy wszystkie 6 biegów.
Jakże trudnej. Mamy nie tylko 6 biegów, ale tam jeszcze Przemek powymieniał różne rzeczy, które szwankowały.
No i już Wężovan wrócił już na drogę.
I jest żyletą.
Czy możecie go polecić?
Tak, jak najbardziej.
Czystym sercem.
A z ciekawości, bo to zawsze ludzi ciekawi, ile taka naprawa skrzyni z napędem na 4 i w ogóle?
Tutaj od pieniędzy jest ten pan.
Tak, to właśnie ja prawie 6000.
O kurde.
No.
To z jednej strony nie tak źle, ale z drugiej strony dużo, bo ktoś tam wróżył na początku 12.
Tak, no tak było, bo tyle mogło to kosztować, ale okazało się, że zepsuło się jedno kółko, które zresztą mamy i zaraz pokażę. I trzeba było je wymienić, właśnie to kółko trzeciego biegu.
Masz te kółko dostępne.
Dokładnie.
Tak, ja zrobię sobie z niego naszyjnik.
O.
Świetnie.
Triumfalny.
Do kąpieli.
Do kąpieli <laughs> wiecznej.
Może Miłosz ci zrobi.
Miłosz mi zrobi taki naszyjnik już do wiecznej kąpieli, ażebym nie wypłynęła z Mikołajskiego już nigdy.
Rozumiem. A czy były jakieś zmiany w wanie, czy Miłosz się obraził i już nic nie robi?
Nie, Miłosz się nie obraził, tylko myśmy mieli bardzo dużo pracy w tak zwanym międzyczasie w oczekiwaniu na właśnie powrót Wężowana, więc Miłosza eksploatowałam tutaj bezlitośnie w Mikołajkach. Kolejny kołchoz, kolejny obóz pracy przymusowej, Glamping Mikołajki.
Nowy projekt.
Macie nowy projekt.
Tak jest.
Pokażecie?
No z przyjemnością, jeśli będzie zainteresowanie.
Ale czy ten temat zastępcy też jest związany trochę z van life'em, takim i naturą i w ogóle?
Z life'em? Ze slow life'em.
Ze slow life'em? Tak.
Aha.
To jest jakby kolejna rzecz, która nam się spodobała w ostatnim czasie. Takie wspomnienie dzieciństwa, wakacji pod namiotem. No i tak, jak najbardziej jest to fajna rzecz związana właśnie z wakacjami typu slow, wakacjami wrażeń i tak dalej, i tak dalej.
To zrobić sobie przebiteczkę.
Ale fajnie, że to sobie rozłączyło się.
To się rozłączyło. No bo to było zgrzane, nie?
To ile trzeba mieć siły, żeby rozłączyć taki metal?
Nie wiem.
A trochę siły się ma w nogach. <laughs>
<laughs> I co? I 6000 za wymianę tego?
1700 kosztuje, 1600 kosztuje oryginalne to kółko. To jest jeszcze jakiś tam synchronizator czy coś takiego.
No. Synchronizatory, czy co to? No.
Więc same te części kosztowały dwójkę, nie?
Może ty.
Ale i tak jestem z siebie dumna, że nie wyrwałam, wiesz, w ogóle tej wajchy zmiany skrzyni biegów, bo naprawdę było dużo nerwów.
<laughs> No dobra.
No i takie właśnie te.
Fajne, mi się podoba. <laughs> Żeby dojść do tego nowego świata, trzeba przejść przez firankę.
Tak jest, a tu my solą, chlebem, wodą, wódą witamy.
Tak. I wodą, i solą, i...
Dobra, to w trzech zdaniach, jak to ten stacjonarny van life.
Tak, to więc jest
Nie, tent life.
ten
Glamping, czyli glamour camping.
Glamping. Aha, nie tent.
Nie tent, no tent też masz, bell tent, ten taki właśnie z tym, taki dzwoneczek.
Aha.
I to jest połączenie pasji Miłosza z harcerstwa
z harcerstwa?
Dobrze.
i moich doświadczeń safari gdzieś tam z wycieczek, z podróży.
Z podróży.
A czyj gust tam jest w środku?
Wiadomo, że Miłosza.
No wiadomo, że
Miłosz uwielbia poduszki, uwielbia ratany, styl boho, różowy kolorek.
różowe kolory, boho.
Jak zwykle Miłosz podejmował najważniejsze decyzje co do wystroju.
Tym razem za dużo nie zepsuł, bo namioty przyszły gotowe.
Tak.
Zrobiliśmy wspólnie tarasy.
Wspólnie tarasy.
Tak, wspólnie, ale najbardziej to pomagał nam mój tata. Tym
Rozumiem.
Tak, bardzo, bardzo dziękujemy.
razem musimy jemu podziękować, bo bez niego by się nic nie udało.
Dobra, to co? Oglądamy?
No, chodźcie zobaczyć.
No zapraszamy.
Czyli bajer polega na tym, że po prostu można przyjechać spać w namiocie, ale w środku jest ładnie, a nie jak w namiocie.
Tak.
Tak dobrze zrozumiałem?
Dokładnie. I wiesz, jaki jest największy plus całego przedsięwzięcia?
Tak.
Nie musisz tego rozbijać. To już...
A, myślałem, że to, że ty tu jesteś i...
A, no ja tu jestem. Oczywiście to jest jakby wartość dodana, ale już nie będziemy przesadzać. To stoi... Przestało wszystkie wichury, wszystkie ulewy, burze mazurskie.
Czyli mamy lodówkę, czajnik, wszystko, są ładne lampeczki, można się przespać,
Tak jest.
Wygodne łóżko.
skrzynia na skarby, tutaj można usiąść na herbatkę pewnie.
Tak, możemy...
Rozumiem. Czyli co, zrobimy jakieś ognisko wieczorem, bo pewnie wieczorem dopiero się magia zaczyna.
Tak. Magia zaczyna się wieczorem. Tu się dzieje magia oczywiście w tym wielkim łóżku, ale bez kiełbasek nie można się do tego przygotować, a mieć siłę.
Bez kiełbasek
Magia.
<laughs> Bez kiełbachy nie ma magii w łóżku.
nie ma w łóżku magii.
Zapraszamy dorosłych, pary, z dzieciakami, bo to też jest super doświadczenie.
To do zobaczenia.
<laughs> I tym optymistycznym akcentem kończymy naszą relację
Kończymy naszą...
Nie zachęcasz ich, nie zachęcasz.
z Mazur.
Ty nas tak zapraszasz do Elbląga, czy do Campervana, czy do Van Life'u, czy naszych potencjalnych klientów do glampingu?
Teraz tak. Niech każdy sam zadecyduje, kto kogo do czego, a ja idę spać.
Dobrej nocy.
Lala salama, dobranoc.
Na razie.
A my zdrówko.
Ja już jestem. Wróciliśmy. No niestety, krótkie 2, niecałe 3 dni. No i przyszedł też ten elektrozawór, tym razem kulowy. Ale w instrukcji obsługi też pisze, że on może się zacinać przez to, że coś tam wejdzie i trzeba będzie gdzieś nad tym panować. No ale dobra, są 3 kabelki i no i nic, zaraz zobaczymy, jak to działa. Będę próbował na sztywno to podłączyć, to znaczy tak dotykowo i zobaczycie, jak działa taki zawór. Dobra, najpierw pokażę Wam, jak działa wentylator. Więc działa, no nic, teraz tylko trzeba jakoś wymyślić, żeby go podłączyć. Będę dzisiaj jechał do Castoramy i kombinował, bo potrzebuję parę rzeczy. To wszystko, no, czeka na montaż tymczasem. Dobra, teraz pokazuję Wam w czasie rzeczywistym, jak długo, jak szybko albo jak wolno, zależy jak to interpretować, otwiera się ten zawór. I teraz tak, jak łączymy, to jest przewód neutralny i to jest jedna z faz. I zaczynamy. Dokładnie tyle. I teraz drugą stronę, jak chcemy zamknąć, łączymy tutaj neutral z tą fazą.
W momencie, kiedy dochodzi do końca, tam jest jakiś wyłącznik i koniec. I normalnie, słuchajcie, jak motor pracuje, jak dojdzie do końca, mimo tego, że prąd jest podłączony, to i tak jakby przerywa swoją pracę. Hello my friends in another day. <laughs> No, pokażę wam, jaki mam dzisiaj plan na dzisiaj. O, ktoś dzwoni, ktoś odzwania. Zaraz będę, zaraz. Skompletowałem wszystkie rzeczy do dzisiejszych zadań, a zadania są takie. Pomalować tył auta, tam gdzie przywaliłem, zrobić wentylację, tutaj macie wentylator i przejściówki, zaraz wam wszystko wytłumaczę. Do zbiornika będę montował ten elektrozawór. O tym też wam opowiem. Tutaj pani w ogóle, to jest niesamowite, nie wiedziałem, że to w ogóle tak działa. Pani mi dorobiła spray pod kolor samochodu w ogóle. Ja żałuję, że tego nie nagrałem. W ogóle chcę jeszcze raz do niej wrócić, żeby mi to przy kamerach pokazała, jak ona w ogóle tworzy indywidualnie do każdego samochodu po prostu farbę do malowania. I co tu mam jeszcze? I tu mam <laughs> przełącznik. Pamiętacie te kable? Ostro mnie za to pojechaliście. Więc użyję teraz jeszcze takiego tam przełącznika. Więc to jest zestaw moich wszystkich rzeczy na dzisiaj. A jeszcze będę do wędki, która będzie masztem antenowym, kombinował jedną rzecz. Więc to jest zestaw wszystkich rzeczy do wszystkich zadań dzisiejszego dnia. Myślę, że zacznę od malowania, bo to będzie sobie schło, a w międzyczasie będę robił kolejne rzeczy. Do farby dostałem 4 rzeczy, czyli farba zmieszana, może Wam kiedyś pokażę. Primer, czyli podkład, zanim to pomaluję. Oczywiście najpierw odtłuszczę. Mam też podkład do plastików, bo zobaczycie, dlaczego będę na plastikach malował tą farbą. I na końcu jest jeszcze lakier. No i tyle. Dwa razy to, raz podkład, dwa razy to i dwa razy będzie jeszcze lakier. Prostować tego niestety nie będę. Ten samochód i tak już zawsze będzie brzydki, bo tam wiadomo. Tylko ładnie pozdzieram tą farbę, gdzie się da, zabezpieczę dookoła, odtłuszczę i będę malował. A! Trzeba to zeskrobać piknie. Farbę wydrapię takim o metalowym, nie wiem jak to powiedzieć, metalową szczotką, o właśnie, a potem to jest tak naprawdę aceton po prostu, więc acetonem odtłuszczę, wytrę i walę podkład. Tak to wyszło. Tutaj jest strzałeczka, która pokazuje, w którą stronę będzie wiało powietrze. Teraz muszę tutaj dorobić pięknie wtyczkę, tam podpiąć i będę wszystko z pilota uruchamiał.
A jak będzie działał, to muszę potem wymyślić, jak zrobić, żeby powietrze pobierać stamtąd, czyli z zewnątrz pojazdu. No i teraz muszę wymienić na ten bezprzewodowy system, niestety trzygniazdkowy. W tym starym dwugniazdkowym jedno gniazdko już się popsuło, co oznacza, że to może być słabej jakości. No, z tych też będę korzystał, więc to jest tak, to będzie podgrzewacz elektryczny wody, to będzie ten wentylator, a to będzie spust wody, ale pokażę Wam potem, jak to zrobię. 6 gniazdek już, 6, co już gadam, 3. 3 gniazdka siedzą, pilot skonfigurowany ABCD, powietrze wieje, nie wiem, czy będzie ładnie słychać, wyłączam, włączam, wyłączam, włączam, dobra, to działa, boiler na wodę też działa, zostało, czyli tak, C to jest nawiew, B to jest boiler wody i A to będzie dopiero, jak teraz to skończę, A to będzie zawór wody, ale jeszcze zobaczycie, co innego tu będę musiał domontować. A do sterowania elektrozaworem wody, który potrzebuje raz dać fazę tu, a raz tu, kupiłem wyłącznik schodowy, czyli w tej pozycji prąd idzie w jedną stronę, a w tej w drugą stronę. Zawsze gdzieś tam sobie idzie. <laughs> Tutaj jest schemat, czyli podłączam prąd i zawsze daję albo tu, albo tu, albo na jedynkę, albo na dwójkę, w zależności jak przycisnę. Więc to powinno rozwiązać mój problem z elektrozaworem. Oczywiście całość podłączę jeszcze do pilota i wtedy jak będę chciał sobie spuszczać wodę, to będę miał już włączone domyślnie spuszczanie. Nacisnę tam A jak anihilacja zbiornika i on się zacznie opróżniać. A potem po prostu będę musiał podejść już ręcznie niestety, żeby się zamknął, potem go wyłączyć, przełączyć w pozycję gotowej do otwarcia i kiedyś w przyszłości znowu jak nacisnę, to będę mógł sobie zrzucać. Trochę takie półhybrydowe, to nie jest to do końca co chciałem, ale nawet jeżeli wyjdzie, że będę to robił tylko przyciskiem, to i tak jest spoko. Lepiej tak niż wchodzić pod samochód i być potem cały śmierdzący, bo zawsze coś na was poleci. Gniazdko otwiera się w ten sposób, że od góry to się zdejmuje. Tu są dwa takie haki. Ciach. No i mamy. I teraz tak. Tu podłączamy fazę, a tu wychodzą nam dwie fazy. No i to wszystko tak w skrócie. Więc jak mielibyśmy to podłączyć, to tu jest neutral i jedna faza tu, druga faza tu, a tu trzeba podłączyć fazę z prądem, a neutral jest tutaj w żółtym. Koniec. Powinno działać, zaraz będziemy testować.
Teraz będę mógł w celach serwisowych taki elektrozawór odłączyć, bo będzie normalnie można go rozszczepić. I tak, tutaj poprawnie kabel zacisnąłem, ponieważ użyłem tu takich, nie wiem, mini dławiczków, żeby to było wodoodporne. Tutaj kabel był niestety za gruby, więc będę musiał to zaizolować taśmą, co nie będzie tak szczelne, jakby tutaj w tym przypadku oryginalnym. No, ale jak to zawsze. Jest jak jest, będzie dobrze, mam nadzieję. No i tyle. Jest zawór, jest wtyczka i teraz na końcu podłączam ten przycisk i będziemy podłączać do prądu i testować, jak to działa. Teraz też, czy moja logika działa. Tutaj jest przełącznik, teraz powinno się zamykać, teraz otwierać. O, tutaj jest zamknięte. Uwaga, naciskam. Czy to się otwiera? Tak, w tym żółwim tempie, ale się otwiera. I on powinien przerwać. Teraz uwaga, będzie się słyszeć. O, i przerwał pracę, mimo że jakby cały czas prąd jest podawany. I teraz zamykam i się zamyka. No dobra, no to teraz muszę tylko to odwzorować w busie. I to wszystko. No, a potem zobaczymy, jak w praktyce ta kulka będzie się sprawować ze ściekami, gdzie też będą niestety jakieś tam kawałki. W międzyczasie wam pokażę, jak wyszło tutaj. O tak, no nigdy ten kolor, wiadomo, nie będzie idealny. No, ale ogólnie samochód jest cały brzydki, poobijany, obdrapany, tu mi się nie chce tam bawić w to, żeby to idealnie szpachlować cokolwiek. Byle korozja nie postępowała i żeby na pierwszy rzut oka nie było widać tego gołego metalu, który pewnie by zaczął rdzewieć po jakimś czasie. I tyle. Na koniec jeszcze muszę lakierem to psiknąć, zdjąć wszystko, jeszcze wam pokażę wersję ostateczną. No i tyle. Przycisk jest tutaj. Proszę bardzo. I teraz tak. To chyba zamyka, a to otwiera, już nie pamiętam. O, teraz się zamyka. Przełączam na pozycję otwarty, ale on się teraz nie otwiera, dopóki nie nacisnę pilota. No, to tylko tyle. Więc będę mógł go otworzyć z pilota, ale żeby już go zamknąć, będę musiał podejść i fizycznie tutaj to wyłączyć. Idziemy na dół zobaczyć. Mamy zawór, naciskam pilota. Pyk. I kula się otwiera z pilota, a zamyka się już z ręki. No nic, teraz w praktyce trzeba będzie przetestować, jak to wszystko będzie działać. Ale nie kupujcie tego, dopóki ja tego nie przetestuję <laughs> i nie potwierdzę, że to działa. A tutaj kupiłem też podkład do plastiku. A po co? A po to. Po to, żeby przemalować kamery, bo są białe i bardzo się rzucają w oczy. Pod kolor auta będą bardziej wtapiały się. Wiadomo, kto chce i tak zobaczy, ale nie będzie tak perfidnie ich widać. Więc oklejam taśmą i zaraz je pomaluję.
Tak ostatecznie wyszedł samochód. No jak ktoś się przypatrzy, to będzie widać różnicę, no bo wiadomo, tu jest świeży lakier, a tu nie. Ale jest na tyle w miarę zamaskowany, że jest ok. No, w gniece nie zamaskowałem. <laughs> Ale z miarę. Niech będzie tak. To i naprawdę ten samochód już nigdy nie będzie piękny, nawet nie mam na co liczyć. A z tą wędką 12-metrową, co będzie robiła za maszt antenowy, ale to tylko w sytuacji, kiedy nie mam neta, a bardzo potrzebuję. To jest naprawdę bardzo rzadko. Ale żeby nie było, to nie będę robił tu żadnego mocowania, bo po pierwsze nie wiem, jak to się będzie sprawować, jak ten modem potem będzie się komunikował i w ogóle deszcze, słońce, przepraszam, czy się nie będzie tam zacinał i w ogóle. Więc w pierwszej opcji robię tak, że nic z nią nie robię. Będę ją tutaj stawiał, opierał o lusterko, co najwyżej duct tape'em sobie tam na ten parę godzin tutaj przykleję albo trytytką zwiążę i to już powinno dobrze trzymać. No i to wszystko. Ciekawe, jak ten modem będzie tam latał, hi, hi, hi. No, ale to dopiero wam pokażę, czy to ma sens, jak naprawdę będzie sytuacja, kiedy nie będzie w ogóle zasięgu, a zobaczymy, czy tyczka da radę. Tak to ostatecznie wyszło, a jak będzie wyglądać na samochodzie, to zobaczymy. Teraz sobie uświadomiłem, że to też mogłem przemalować i chyba dwa kolejne też przemaluję od razu. Kamerki wyszły tak, tu jeszcze nie założyłem pierścienia, tu już są te pierścienie maskujące, są w kolorze samochodu, no i nic, jak je zamontuję, będę mógł dopiero ocenić, jak je widać. Wiadomo, że no, ten kto ogląda, ten wie, że one tam będą, ale myślę, że jak będą kolory auta, to już będą na pewno na pierwszy rzut oka mniej się rzucać. No i patrzcie, co tutaj się dzieje. To jest przewód wentylacyjny, to jest taka otulina, którą wepchnąłem do samochodu i potem to będę łączył za pomocą takiej rury do tej otuliny, która będzie wyprowadzona na zewnątrz jakby samochodu za pomocą kleju na ciepło. I teraz, żeby to było demontowalne, to z tej rury obciąłem tą końcówkę. Ona wchodzi tutaj. Zaraz skleję to na klej na gorąco. O, i tu będę wpytał. No, ciężko mi to teraz opowiedzieć. Jak skończę, to wam pokażę na kamerze. A tutaj właśnie w róg wcisnąłem, bo to nie przeszkadza też kablom innym rzeczom. Nie wiem, czy będzie od góry zakleiłem duct tape'em i tu będę musiał zrobić otwory montażowe i też tym klejem skleję i wtedy to będzie, te powietrze będzie wypychane lub pobierane spod samochodu. Mam nadzieję. Z tego musiałem niestety zrezygnować, bo nie szło. Pokażę wam teraz, co wymyśliłem. O, to zdejmę. I teraz tak, jeden nie dawał rady, za słabo zasysało powietrze, na dwóch jest tak samo jak, no tak jak być powinno.
I wtedy tutaj kupię takie odpływy od zlewu i tam postaram się je przeciągnąć aż pod sam samochód. One są takie elastyczne, takie karbowane. I dwa tam wyciągnę pod samochód, żeby stamtąd brało powietrze. Taki mam na razie plan, a wyjdzie jak wyjdzie. Wycinam sobie takie kółeczka ze sklejki. Tu można zobaczyć, a to będzie służyło do tego, że jak jest kamera, to od tej strony przykleję na stałe, a od drugiej będę mógł po prostu na wkręciki sobie przykręcić i zamontować kamerę. Dodatkowo jeszcze każdą z tych jakby zalakieruję, żeby była wodoodporna. To tylko tyle, no bo nie miałem pomysłu zbytnio, jak to zamontować. I teraz tak, takie do mocowania zastanawiam się, czy przykleić tutaj, czy przykleić gdzieś na aucie. Tutaj pomysłu jeszcze nie mam. Nie potrafię podjąć decyzji. Więc nie wiem. <laughs> Najpierw wyczyszczę powierzchnię acetonem. I mam jeszcze coś takiego jak primer do plastiku, który trochę go tak jakby to robić dewastuje, nie wiem jak to powiedzieć, że się dobrze wgryza w plastik, żeby później podkład dobrze się trzymał i żeby klej dobrze się trzymał. Jak będziecie kleić Siką, najczęściej Sika 252, to producent mówi, żeby najpierw zmatowić powierzchnię, więc ja nie wiem, czy ja dobrze zdam jeszcze ten primer plastikowy, nie wiem, bo jeszcze mam coś takiego jak primer od Siki i producent też chce trochę, żebyśmy zmatowili powierzchnię, żeby lepiej się trzymało z każdej strony. I teraz nakładamy primer, najlepiej w rękawiczkach, bo podobno ciężko schodzi, więc nie mam rękawiczek, bo trzeba je mieć. Wow. Czekamy, aż wyschnie. Powiem wam, że to pachnie jak taki klej chamski, jak kiedyś się modele kleiło, to taki najgorszy, najgorszy, najgorszy klej, co aż płuca wyżera po prostu. Da. Czyli pewnie będzie trzymał dzięki temu. No i na koniec nakładamy klej.
No i tyle. Trzeba teraz poczekać, żeby klej wysechł. Pewnie jak to na każdym kleju pisze 24 godziny. W praktyce pewnie po godzinie, po dwóch, zależy od warunków, już w miarę trzyma. No i to wszystko. Więc ja czekam jakby z tą kamerą do jutra, niech to sobie dobrze wyschnie. No i to wszystko. A teraz będę montował kolejny. A więc tak, w kolejnym odcinku dokończę wentylację. No, mam nadzieję oczywiście. No i też kamerami się zajmę do końca. No i tyle. Tak zawsze, że wydaje się, że to się zrobi w dzień, w dwa, a potem to się przedłuża na tydzień. Zresztą, kto budował, ten wie. To tyle. Żegnam Was w ten znowu ciepły letni dzień i widzimy się pewnie za tydzień. Mam nadzieję, że już kamery będą, inne rzeczy będą i że powoli będę mógł też myśleć o innych rzeczach, już nie tylko funkcjonalnych, bo mam też inne jeszcze pomysły. Na razie.